No dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne 24 godziny. Karta ta jest przeznaczona na 9 października 2024 roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was, na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki. Spełnienia marzeń, kochani, niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest Król Buław. Ach, dzisiaj akty odwagi, działanie, charyzma. No kochani, Król Buław reprezentuje energię męską, tak? Także może to być mężczyzna albo ktoś w silnej męskiej energii. Jest to ktoś bardzo pewny siebie, majestatyczny, charyzmatyczny. Jest to ktoś bardzo często przystojny, świetnie się reprezentujący z zewnątrz, ładnie wygląda, ładnie pachnie, jest zadbany, tak? Przyciąga uwagę. Jest to ktoś mega pewny siebie, znający swoją wartość. Jest to taki typowy lider. Często prowadzi własną firmę, własną działalność, często jest sławny, porywa tłumy. To jest osoba, która ma w sobie odwagę, żeby robić coś nieszablonowo, żeby sięgać po to, czego pragnie. Jest to osoba, która jest zwycięzcą, jest to osoba, która się wyróżnia, jest to osoba, która ma w sobie też piękną taką dojrzałość, żeby brać odpowiedzialność za swoje czyny. Także, kochani, dzisiaj możemy wejść w energię takiej osoby albo spotkać taką osobę na swojej drodze. Jedno jest pewne, kochani, dzisiaj właśnie ta pewność siebie będzie nam towarzyszyć. Pewność siebie, żeby przekraczać pewne granice, pewność siebie, żeby się wyróżnić, pewność siebie, żeby być po prostu sobą, tak? I żeby nie bać się osiągać swoich celów, spełniać swoich marzeń i po prostu pokazać światu, z czego jesteśmy zrobieni. Także, kochani, odwagi, odwagi, bądźcie sobą, pokazujcie siebie i sięgajcie po to, czego pragniecie. Oczywiście z tym Królem Buław też możemy spotkać taką osobę, która wskaże nam właściwą drogę, która doda nam wigoru, która w jakiś sposób zainspiruje nas do działania, która udzieli nam dobrej rady, jak postąpić, w którą stronę pójść, co zrobić. Możemy dzisiaj podjąć współpracę z kimś takim, poznać kogoś takiego do przyjaźni albo do jakiegoś partnerstwa, więc też bądźcie otwarci na przyjęcie takiej osoby do swojego życia. Buławy, król buław czasami może oznaczać też, że ktoś z przeszłości powróci do naszego życia. Ktoś, z kim kiedyś współpracowaliśmy, ktoś, z kim kiedyś byliśmy, ktoś, z kim kiedyś mieliśmy już do czynienia i tutaj nawiąże się jakaś nowa współpraca bądź relacja, więc też bądźcie gotowi na coś takiego. Dobry dzień, żeby podjąć jakieś odważne decyzje, żeby podjąć jakieś odważne działania, więc nie bójmy się też tego zrobić. Podążajmy po prostu za tym głosem takiej pasji, za głosem namiętności Nie bójmy się być sobą, po prostu nie bójmy się być sobą. Z odwagą stawiajmy czoła lękom, a wszystko pójdzie dobrze. Kochani, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, sprawy finansowe, Król Buław jest świetną tutaj kartą. Mówi, że uda nam się wyróżnić na tle innych. Może oznaczać awans, może oznaczać podwyżkę, może oznaczać drogę do awansu i podwyżki. Więc jeżeli dzisiaj będzie taki moment, w którym trzeba będzie trochę zawalczyć o siebie, trzeba będzie się wyróżnić, trzeba będzie coś pokazać, swoje umiejętności, nie bójcie się tego zrobić, bo naprawdę może to zrobić wrażenie na niejednej osobie. Kochani, jeżeli marzycie o sławie, jeżeli marzycie o tym, żeby wasza firma w jakiś sposób, nie wiem, się wypromowała czy coś takiego, to jest dobry dzień na tego typu działania, na jakieś strefy online, wywiady, castingi różnego rodzaju, wyjście na te wszystkie media społecznościowe, odważne po prostu działania. Nie bójcie się błyszczeć i nie bójcie się, tak jak powiedziałam, wyróżniać, bo dzisiaj macie szansę zwrócić tutaj niejedną uwagę na to, co robicie i kim jesteście. Z Królem Buław fajnie jest też przejąć takie dowodzenie, więc jeżeli pojawi się okazja, żeby stać się takim liderem dla grupy i na przykład podzielić obowiązki, w jakiś sposób podzielić jakąś sytuację, tak? Po prostu przejąć dowodzenie nad jakąś sytuacją. To też, kochani, nie bójcie się to zrobić, bo na pewno dobrze to zrobicie i zyskacie tutaj ogromny szacunek innych. Tak jak powiedziałam, z Królem Buław może pojawić się jakaś osoba do współpracy, z którą nawiążecie tutaj bardzo fajną relację i która pomoże Wam albo w jakiś sposób się wypromować, albo w jakiś sposób przyniesie ciekawe pomysły, albo, kochani, napędzi Was też do działania, żeby tutaj sięgnąć po coś więcej. Pamiętajcie, że tutaj też nie musi chodzić typowo stricte o sprawy zawodowe, teraz tak mi przyszło do głowy. Możecie poznać kogoś poprzez sprawy zawodowe albo zainspirować się kimś, kto też również na polu takim życiowym, takim codziennym zainspiruje Was do zmian, zainspiruje Was do działań i sprawi, że różne marzenia staną się bardziej realne dla Was, albo pewne jakieś takie plany staną się bardziej realne, więc też warto też o tym pomyśleć. Kochani, dla osób, które szukają pracy, Król Buław zapowiada właśnie spotkanie z takim charyzmatycznym mężczyzną, który może mieć dla Was jak najbardziej jakąś taką ciekawą propozycję, ale też jest informacja tutaj do Was, że jeżeli jest coś, czego Wy pragniecie zrobić, na przykład chcecie zabłysnąć, chcecie założyć własną działalność, chcecie czegoś konkretnego, to Wy nie bójcie się zrobić pierwszego kroku. Zadzwońcie na casting, pojedźcie do jakiegoś miejsca, zagadajcie z szefem, zainspirujcie się tutaj czymś, tak? Także tutaj do odważnych świat należy, dosłownie dzisiaj z Królem Buław, więc też nie bójcie się sięgać po swoje marzenia. Kochani, jeśli chodzi o sprawy miłości, sprawy relacji, tutaj też jak najbardziej jakieś takie odważne działania mogą się pojawić. Więc realizację różnych planów, przedsięwzięć, inwestycje, ale też dużo pasji i namiętności w Królu Buław jest, także jeżeli tam ostatnio ten ogień w stałych związkach przygasł, było troszeczkę chłodniej między Wami, to dzisiaj znowu zrobi się gorąco, bardzo gorąco i może być całkiem fajnie. Tutaj widzę, że dla części z Was, jeżeli były jakieś blokady z zajściem w ciążę, no to dzisiaj może się w końcu coś przełamać, kochani, więc też działajcie, <laughs> jeżeli marzycie o potomstwu. Kochani, z Królem Buław właśnie odważne działania na polu relacji, więc to też mogą być takie odważne działania na zasadzie porozmawiajmy o przyszłości, czy zostaniesz moją żoną, albo zamieszkajmy razem, więc jeżeli jesteście w dosyć świeżych relacjach, dzisiaj mogą być dosyć odważne kroki w waszej relacji zaprowadzone, że tak powiem, tak? Wy też, kochani, bądźcie odważni w tym, kim jesteście i czego oczekujecie od partnera. Jeżeli są jakieś rzeczy, które wam nie odpowiadają albo które chcielibyście zmienić, to odważnie o tym mówcie, tak? Bądźcie po prostu sobą, wyrażajcie siebie. Nie bójcie się prosić o więcej, nie bójcie się wymagać więcej, nie bójcie się mówić, w których momentach jakieś wasze granice są przekraczane. Dbajcie tutaj o siebie, ale też nie bójcie się zadziałać względem partnera, tak? Na zasadzie, żeby bardziej zadbać o drugą osobę, żeby pokazać, że wam zależy, żeby gdzieś tam przygotować coś szczególnego dla drugiej połówki. Bo dzisiaj, tak jak powiedziałam, mówię, do odważnych świat należy. Bądźcie sobą, wyrażajcie siebie, ale też kierujcie się tym głosem pasji i sięgajcie po więcej. Dla osób, które są singlami, no Król Buław zapowiada tutaj poznanie jakiegoś charyzmatycznego mężczyzny, tutaj dla moich pań, bardzo przystojnego, bardzo sexy, a dla moich panów, no to wy wejdziecie tutaj w energię takiego króla buław i być może będziecie chcieli tutaj poderwać jakąś kobitkę, która wpadnie wam w oko i no, wyróżnicie się tutaj na tle innych i macie szansę tutaj jak najbardziej zdobyć ukochaną. Więc jeżeli ktoś wam dzisiaj wpadnie w oko, moi drodzy panowie, nie bójcie się działać. No, będziecie mieć w sobie dzisiaj ten magnetyzm i będziecie przyciągać tutaj nie jeden wzrok, więc wykorzystajcie ten czas jak najbardziej. <laughs> Oczywiście, tak jak powiedziałam, z Królem Buław może też powrócić ktoś z przeszłości, kto będzie chciał tutaj uleczyć jakieś sprawy, kto będzie chciał rozwiązać coś, kto będzie chciał coś wyjaśnić. Myślę, że warto dać temu też szansę, jeżeli oczywiście jest to dla Was możliwe. Także kochani, dzień pełen pasji, dzień pełen namiętności, dzień pełen odważnych działań i pewności siebie. Fajnie, bardzo aktywny na pewno będzie to dzień. Kochani, z Królową Mieczy możemy mieć tutaj do czynienia z kimś z urzędu, z kimś w sprawie jakiejś umowy o pracy, czy coś w tym stylu, jakieś formalności mogą być załatwiane, ale tak jak wspominałam też właśnie tutaj rozmowy o przyszłości mogą być, może ktoś się pojawić, z kim długo nie mieliśmy kontaktu, ale zdecydowanie tutaj też ważne jest mówienie prawdy, wyrażanie siebie. Kochani, dziesiątka pentakli na spodzie, czyli sprawy rodzinne mogą być ważne, ale również sprawy zawodowe. Mamy szansę tutaj wzrosnąć, mamy szansę awansować, mamy szansę właśnie pozbyć się jakichś blokad dotyczących rodziny, przyszłości, rozwoju, ale też właśnie budowania rodziny, czyli tak jak powiedziałam, dzieci.
No i kochani, tak jak powiedziałam, do odważnych świat należy, czyli rycerz buław. Działamy, kochani, z odwagą, działamy z charyzmą, nie boimy się stawiać czoła różnym wyzwaniom. Tak jak powiedziałam, też dużo pasji i namiętności dzisiaj będzie. No i na spodzie jeszcze ta piękna dwójka kielichów mówiąca o partnerstwie, mówiąca o bliskości, mówiąca o tym, że nigdy nie jesteśmy sami. Tak, to jest dzisiejsza karta również z Facebooka. Nigdy nie jesteś sam, duch wydry. Także pamiętajcie, że nigdy nie jesteście sami, kochani. Zawsze otaczają nas ludzie, zawsze otaczają nas bliscy, zawsze otaczają nas duchy opiekuńcze, nasi mistrzowie, nasi aniołowie, nasi przodkowie, więc nigdy nie jesteśmy sami, więc odwagi, kochani, jeżeli jest coś, co bardzo pragniecie, co bardzo pragniecie osiągnąć, co bardzo chcecie zrobić, dzisiaj jest ten dzień, żeby to zrobić. Odwagi. <laughs> Wszystkiego dobrego, pięknego dnia i do zobaczenia. Buziaki! Pa, pa!